Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza, a dzisiaj część druga przygód z D C sześćdziesiąt cztery. Jak pamiętacie, ostatnio yy, zainteresowała mnie gra Galencia Mini, bo bardzo przypominała mi grę Galaga, która wyszła w latach osiemdziesiątych na automaty do gier. Każdy z nas raczej się zagrywał w tą grę. Niektórzy grają po dziś dzień, tak jak ja, ale chciałem wypróbować tą wersję, która została wyprodukowana w dwa tysiące siedemnastym roku. Yy, troszeczkę poszukałem na temat tej gry, dowiedziałem się, że można zakupić wersję cyfrową yy, na jednym ze sklepów internetowych. Link dam w opisie. Cena wersji cyfrowej kosztuje dziesięć euro. W zależności, jeżeli chcecie mieć wersję kasetową lub też na dysku, cena jest troszeczkę większa. Ale pomijając to, spróbujmy zagrać w to, zobaczymy, jakie są różnice pomiędzy Galagą a tą wersją. Czy są jakieś podobieństwa? Spróbujmy. Startujemy grę i zobaczymy, jak będzie wyglądała Galaga Mini. Wciśnij start. To wciskamy. Może jeszcze zrobię tylko bardziej powiększenie obrazu, abyście wszystko widzieli. O, mamy tego stworka z Galagi. A na dole leci nasz kosmonauta z psem, królikiem, kotem. Powodzenia. Zobaczymy, jak się w tą grę gra. Polecieliśmy. Okej. Trzeba przyznać na początku, że stworki są troszeczkę większe niż w oryginalnej Galadze, no ale... Wow, już w pierwszym levelu strzelają? Coś tyś taki złośliwy zrobił. Level drugi od razu. No, na razie jest ok. O, patrz, jak szybko strzelają. Niesamowite. Zobaczymy, <laughs> czy jest to samo co w Galadze, że będę mógł ten statek odzyskać? Mam nadzieję. Łoj! Okej, jak na razie dobrze, tylko żebyś nie strzelał. Dziękuję bardzo. Level trzeci, jak na razie pięknie. A jak nie będą strzelać, to wszystko nam się uda. Czy ja zawsze muszę to wykrakać? Pięknie! A co to jest? Wygląda jakaś czaszka, lew, trudno określić.
Czy mi się wydaje, czy oni jakoś szybciej się poruszają, aniżeli w oryginalnej Galadze? Oj, zginęło! O! No niesamowite. Ale gra jest przednia, muszę, muszę przyznać. Ostatni statek. Huh. Ok, czyli to samo jak w oryginale. Musimy je zestrzelić. Teraz tam. Gdzie teraz? Tam znowu. I teraz znowu. Oj, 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 oj. A, uciekły mi. No niestety myślałem, że zdobędę jakieś życie albo coś. Wiem, że mi uciekły, wiem. Ale muszę przyznać, jeżeli chodzi o grę na C sześćdziesiąt cztery, gra jest niesamowita. Polecam wam ją. Aj, jaki wredny. Jeżeli zainteresowała was ta gra, tak jak mówiłem na początku, grę można zamówić w sklepie internetowym, jak również jest dostępna z D C sześćdziesiąt cztery. Powiem wam, że jest trudno. Ludzi. No i przegrałem. Ok, widzieliście grę, widzicie jak, jak się w nią gra. Jeżeli wam się spodobało, zachęcam do oglądania mojego kanału. A ja was żegnam w tej chwili i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.